To za lampa postawił. Dawid! Dawid! O kurno! No to siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku, kurna piąty już, także lecimy z tym. Jak zawsze wszechobecny razem z nami Dawid.
Cześć, cześć.
I dzisiejszy plan jest taki, że spróbujemy kupić tutaj ta farma, bo by się przydało, ale czas pokaże, może fundusze na coś innego będą. Tutaj jeszcze mamy całą przyczepę rzepaku, jak dobrze pamiętam, no też tak jest. Także na pewno trzeba to sprzedać. A Dawid się rozglądał za maszyną do wapnowania chyba, nie?
No.
I co? W jakich cenach one są?
No właśnie, dobre pytanie. <laughs>
Czekaj, a co jest na promocji w ogóle?
Właśnie, zaraz mi zacząć. Kosiarka.
Możliwe, że kurna by trzeba było kupić ten kombajn, nie? E, nie kombajn. Traktor by my musieli ogarnąć.
No, trzeba było, ale nie ma tego.
Na funduszu.
No, no.
Mnie ciekawi, czy jak kupisz gospodarstwo, czy masz te krowy w pakiecie.
Chyba ta, ale...
I, a chickeny? Nie, czekaj, bo, bo nie wiem, w sumie tam nie ma chyba nikogo.
A one są?
Tu kaś pacho, ja ci pokażę. O tu! Ale chyba nie ma w środku, albo?
A nie, to chyba nie. To chyba, to chyba nie.
Nie. Nie ma, nie ma.
Nie, na pewno nie. Okej, a nasza szklarnia mu woda?
No właśnie nie ma, bo widzę, że mamy na minus.
No właśnie, to szkoda tracić kasy.
Jedziesz ty?
Mogę jechać, ale ten, co by jeszcze było trzeba? Hmm. A, i by może postawić, no ale dobra. Może stawiać na razie jeszcze jednej z tym naszym na woda, to się nie opłaca, bo to będziemy wozić cały czas.
No nie, póki mamy ta cysterna mało.
To się nie, nic nie, nie zrobisz nic więcej.
To się trudno nazwać to w ogóle cysterna, nie?
Ale dobra, tutaj, tutaj jest te pole ryżowe, to ogarniemy to z tego. Znaczy włącza zalewanie wody i możesz nabierać normalnie. Spróbuj traktorem odjechać.
O chłopie.
Ale szklarnia nie... A nie, wzięła woda.
Coś ty tu zrobił, Dawid?
Więc właśnie nie wiem, co się stało. <laughs> Nie, działał.
Kurna, Dawid. Nie pierdziel, że kombajny chłopie trzeba jeździć.
Nie no, zresetuj go po prostu na ten i tyle.
Nie no, wyjadymy, pa. Idź po sztyla, weź to tnij.
Okej? Okay? Ręką cię targą. Popchnął cię. Ej,
Ale jak ktoś wjechał, co?
nie, drzewo musiało urosnąć.
Jada po kombajn. Jada! Chłopie, początek, a tu już utknął, nie?
Teraz nie utkniesz z kombajnem jeszcze.
Chłopie, ani nie, nie drgnie chyba. Dobra, idę ciąć. O, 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 idzie ty!
Ty co robisz? Wziąłeś te drzewo?
No.
Jest, dobra.
Jeszcze jedna gałąź chyba.
Już wyjedziesz, co?
Nie. <laughs> O, i grał.
Hopie, jedziesz z drzewem.
Od wody naleja.
Cisna.
Pora... I obejrz, ile masz tego rzepaku na tym przyczepie.
E, prawie czternaście.
czternaście ton, trzeba to pić.
Łoś, pierunie.
Dobra, to czternaście. A powiedz dokładnie. A dobra, czternaście ton to jest takie minimum, plus minus, ja?
No, trzynaście sześćset pięćdziesiąt dziewięć mam.
Dobra, to około czternastu ton, to teraz możemy sprawdzić, ile za to dostaniemy, jakby my na przykład zasiali owies. Bo może po prostu owies je więcej go, nie?
No, no.
Ale ile owies kosztuje? Owies też przecież kosztuje prawie tysiąc dziewięćset. Dwie stówy manie, jakby było, wiesz, dużo więcej go.
No właśnie.
Trzeba pomyśleć.
Pa jak lecą pitosy.
<laughs> Dalej, dalej. Eee. Wychodzimy na prostą.
Jojo na miejscu, Dawid.
Okej.
To co, będziemy owies spróbować?
No tak, tylko że owies trzeba będzie poczekać miesiącami, nie? Sioniu. Owies dopiero wolno siać wy, wy, wy. Owies w marcu.
Dobra. To ja lecę spać, obejrzymy co będzie na zniżkach.
Z tą beczką się nie da, co mamy.
Bez sensu.
No tutaj może na przykład sześć tysięcy litrów już kosztuje siedemnaście tysięcy. No tu dwadzieścia pięć, osiem tysięcy litrów, a to jest chyba... To te sześć tysięcy chyba lepsze, nie?
Chyba ja. Masz osiem.
Czy to dwadzieścia pięć, osiem?
Tak czy siak dwa razy trzeba je, no to chyba weźmiemy ta z sześć, co?
No w sumie to.
Dobra, to tamta zaraz sprzedamy, kurde, bo po co nam to?
Ja już raz, już raz sprzedową te gówno. <laughs>
To jedź tam, większe, więcej zarobimy.
Widzisz?
No ja, no bo jak jedziesz, jak jedziesz do tego sklepu tam.
Tu bier, chcesz jechać? No to jedź, jak chcesz. Chcesz jechać czy nie?
Ja ci kupię, czyś kupię już.
Nie kupiłem.
No to kupuję ta drugą.
Dobra, to ja da sprzedać te gówno.
Kupuję ta drugą, wiesz?
Dobra.
Nie idzie tego powiększyć?
Tego.
Tej beczki. Kolor felk.
Nie będzie. Kolor felgi zmienić, ale nie się powiększyć.
No nie. Dobra, kupujemy. To jest dobra inwestycja. To się zwróci.
O, to się szybko odwróci.
O, czekaj, to jeszcze mam dwa tysiące litrów wody w niej, jeszcze wleja te dwa tysiące litrów wody.
Kurde, ale koło stare tu jest. Chłopie, jest tu wiadro! Obejrzyj.
I do ta wiadra idzie wlać?
Nie idzie nic. Nie idzie nawet wziąć tego wiadra.
A. Aha. Takie wiadra. O kurde, przez róg pola żem przejął.
A jest tu jakaś... To co mamy? Ja, pojazdy i maszyny nasze.
No tam się sprzedaje.
No. Sprzedaj. No, sprzedaj. Zaś śniega nie było. To ocieplenie klimatu, Dawid.
Może być.
Kurde, patrz, i traktor by my mieli. Bo jest John Deere E sześć R.
A tu jest. Sprzedałej coś.
Kurna.
Poczekaj, bo może będzie do żniw. Najwyżej się sprzedał.
pięćdziesiąt pięć zniżki, nie?
Ale będziemy plajtem. Ile on ma koni? On się przydał.
Eee, od stu dziewięćdziesięciu dwóch do dwustu trzydziestu czterech.
Aha, to okej.
No.
No bo te siewniki, te srogie potrzebujemy już około dwustu czterdziestu.
Chyba że ten chwa-, chwastownik odpuszczymy na razie. Hmm.
Chwastownik?
No.
A te wapiennik, czy jak?
Nie.
Chwastownik mamy, nie?
Chwastownik mamy, no i by my go sprzedali se za ten czas.
No w sumie.
Za niego dwadzieścia jeden tysięcy dostaniemy.
No to sprawdź.
To co, sprzedać?
Sprzedaj.
No. Mamy dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, sprzedali my chwastownik. I co, kupujemy? Kupujemy ten traktor chyba, co?
Panu, sprzedał cię.
Już będzie inna jazda. Ej, nie tu, wróć. Powróć, powróć, tu. O, patrz! Chwastownik ten, co my sprzedali, jeszcze jest w promocji.
No to to... Ja skąd mamy tyle pieniędzy? Aha, bo ty sprzedał chwastownik.
No.
Może teraz starczy i na chwastownik na to.
Nie, bo dwadzieścia trzy tysiące kosztuje.
Ale teraz byś go kupił na to, to za tyle samo, ile go sprzedał.
No, ale bardziej uszkodzone niż nasz.
No ja.
Dobra, kupuję tego John Deere'a, nie ma co. Czy chcemy mu walnąć? Aha, okej. Czyli jak mu więcej koni, to już opie trzydzieści trzy tysiące droższy. Kółka te eleganckie. Konfiguracja. Okno panoramiczne, nie wiem co to jest. Zaczep. Chcemy mieć tura?
Wiesz co? Obejrz, ale zobacz, bo ci teraz pieniędzy braknie, już tego dobierał.
Bo mamy, o, mamy
<laughs>
tysiąc złotych, no. To, euro to znaczy.
To weź.
Nie, czekaj, ten obciążnik. Obciążnik przedni.
Właśnie, ta tanio to.
Tuz. Co to jest tuz? No to jest do tura, nie?
A, to jest mocowanie natura.
Aha, pięć tysięcy kosztuje. Bo, bo może albo obciążnik sześćdziesiąt kilo, albo trzydzieści kilo, no.
To nie, to się opłaca.
Albo pięćset czterdzieści kilo, siedemset osiemdziesiąt i możesz maksymalnie to na dwadzieścia. A potem masz tuz. Ale on ma wtedy przynajmniej ten. Jak to się coś nazywało? Czekaj.
Co?
Kardan.
Z przodu?
No.
To karan z przodu zostaw, on ważny.
No to wezmemy ten tuz, co?
No to weź.
Pięć koła więcej.
O, chciałem, że ten kogoś mu dokupi. Ile on koni miał?
Eee, dwieście trzynaście.
Okej. Chyba.
No, dwieście trzynaście.
Dawaj go od razu do silnika zapnij.
Dobra, biera go.
A tego do przyczepy do my. Ten traktor będziemy woda wozić.
To ja... Jada po niego.
Jedź, jedź.
pięćdziesiąt cztery tysiące.
Ja pierniczę. Jest nowy nabytek.
Dobrze, to szklarnia mamy.
Obdrachany, ale jest. W środku elegancko, chłopie. G P S mi pokazuje nawet.
Hmm.
Cichutko tu jest. W połowie rozwleczany, ale jedzie.
No ja no.
Chłopie, ten zasuwa pięćdziesiąt trzy na godzinę.
pięćdziesiąt trzy?
No.
No, fajniejszy. Tym będzie dobre do wożenia wody. Teraz to musimy chwastownik kupić.
No. I siewnik drugi.
Bo to, no, to trzeba by już jakieś pole było kupić.
Ło kule! Ja pierniczę, a było patrzeć, czy pociąg jedzie.
To pod pociąg wieł.
No!
Źle.
Zaraz wyjada, kurde.
Nie. No to nie G T A.
Nie umie się podnieść.
O, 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 jest.
O, jest, dobra. Kurna. Ale mosiła skubany. Witaj, proszę.
O, fajniejszy traktor. No, czekaj. Fajne te środki mają.
Fajnie, no.
Dobra, to trzeba go zapnąć do siewnika, nie?
O, on rozszarpie ten siewnik. <laughs>
No ten może i ta.
A jest mocniejszy niż tamten chyba, co?
E, podobnie, ale no, no, na pewno będzie bardziej wydajny. Bo z tego tamtego i dużo koni było doda-, dodać. No w ogóle małte? Ej, nawozu tu nie ma.
Co mamy? Kwiecień, to zaś trzeba iść spać. Jeruna.
Możesz kosić.
No, ida, ida.
Dobra, to tam nasypać tego nasion.
Zaczynamy żniwa. No to widzowie, jedziemy z tym.
I'm here when you need my. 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 When you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
It's your time. Don't be held back again. You need to resist your own limits. This fire is burning. You need to embrace all that you are. Stop fearing.